Ponad trzydzieści osób wzięło udział w kursie prowadzonym przez znanego kulturystę Radosława Słodkiewicza. Do Strzałkowa wielokrotny mistrz Polski, mistrz Europy, a także medalista Mistrzostw Świata przyjechał na zaproszenie Rafała Frydrychowicza.
Pomysł zrodził się stąd, że wiele osób po prostu nie stać na to, żeby, czy w sensie finansowym, czy w sensie mobilności, żeby dojechać do Poznania albo do, do jeszcze dalej oddalonego miasta. Natomiast w Strzałkowie, no, wszyscy wiedzą, że interesuję się tym sportem od wielu lat i pomyślałem, że dobrze by było, prawda, tu w naszym regionie, akurat w gminie Strzałkowo, wypromować sport jako kulturystykę, w ogóle zajęcia na siłowni jako forma spędzania wolnego czasu. Raz, że będziemy zdrowsi, a dwa, zachęcać młodzież do tego, żeby w ten sposób spędzała aktywnie swój wolny czas.
W szkoleniu dotyczącym systemów treningowych i zasad żywienia w treningu siłowym wzięły udział również osoby spoza naszego regionu. Zainteresowanie było spore. Zajęcia obejmowały część teoretyczną w formie wykładu oraz pokazowe ćwiczenia na siłowni. Nie zabrakło możliwości zadawania pytań. Warto szkolić się w tym zakresie, przekonywał Radosław Słodkiewicz.
Myślę, że najważniejsze, jeżeli ktoś się już wybiera na siłownię po raz pierwszy, to zasięgnąć opinii i porady trenera, bo wiadomo, że samemu na, na siłowni można sobie zrobić też krzywdę. Stąd też namawiam, że tak powiem, wszystkich do tego, żeby się szkolili, żeby zwiększali swoją, swój poziom wiedzy, bo siłownia jest super oczywiście, ale tak jak powiedziałem wcześniej, może też prowadzić do kontuzji, więc wszystko z głową musi być robione.
O kursie pozytywnie wypowiadali się również sami jego uczestnicy, dla których prowadzący jest niewątpliwym autorytetem w tej dziedzinie.
Bardzo interesuję się światem kulturystyki, sportami sylwetkowymi, a jak wiadomo, pan Radek jest autorytetem w tym świecie. To jest naprawdę chodząca encyklopedia, więc myślę, że tylko na plus mi to wszystko wyjdzie.
Wydaje mi się, że w internecie jest mnóstwo informacji różnego typu zawartych odnośnie różnego rodzaju treningów siłowych i nie tylko. A no, pan Radek ma przeogromną wiedzę, także myślę, że on najwięcej będzie mógł przekazać tych prawdziwych informacji i nauczyć nas czegoś praktycznego.
Każdy z uczestników otrzymał certyfikat potwierdzający udział w szkoleniu.